Jesteśmy po pierwszej próbie prowadzenia vloga. <laughs> Zaraz zobaczycie sceny z tego procederu.
Jest najgorzej.
Jest najgorzej.
Jest więcej żwiru niż znaleźliśmy tutaj pod sufitką.
Tak. Nasz vlog będzie bardziej mulasty niż nasz samochód. A ma tylko <laughs> 80 koni, także może być naprawdę konkurencyjny poziom mułu.
Przed wami wasz ulubiony bloger sprzątający te czwórki, Łukasz. Oto te czwórka, którą właśnie będę sprzątał. Proszę, zapraszam do środka. Jak widzicie, auto jest w całkiem niezłym stanie. Powiedziałbym, że to jest jedno z tych aut, o których się mówi, że Niemiec płakał, jak sprzedawał.
No jak widzicie, 392 tysiące przebiegu. Tanio od Niemca, zobacz zdjęcia. Lekarz niepaląca kobieta. Coś z tego będzie może, no. Tak jak wiecie, włókno węglowe nie rdzewieje, a cały nasz pojazd jest wykonany właśnie w tej technologii.
No nie, to się nie da. Ja widzisz.
Tak jak właśnie widzieliście, przygotowujemy nasz pojazd do podróży.
No cały remont chyba nawet 2 tygodnie zajmie, mi się wydaje.
Sukces ma wielu ojców, a składowymi naszego sukcesu będzie opływowa linia, agresywny kształt, wygodne fotele, dobre audio, mocny silnik.
Co?
Ja bym cię nawet do sprzątania chaty wziął.
Tak? Mam powiedzieć ludziom, co robimy?
I dlaczego, no?
No jesteśmy właśnie w wstępnej fazie remontu busa. Jak widać, jest tutaj bardzo skromnie, nie ma tapicerki. Zajebiście głośno, jak się go prowadzi i robimy to po to, żeby móc w komfortowych warunkach dojechać do Kazachstanu. Ano.